Cześć, witam na Dancebooku. Jesteśmy Nikita i Klau.
I gorąco zapraszamy na nasz kurs bachaty od podstaw. Zaczynamy. Na tej lekcji poznamy krok podstawowy bachaty. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A teraz omówmy szczegóły, co się dzieje w tym kroku. Zaczynamy od nogi lewej. Zobaczcie, że pięta już jest pod, przygotowana i podniesiona do góry. Przenoszę ciężar ciała, wchodzę na nogę lewą, wchodzę na nogę prawą, znowu wchodzę na nogę lewą i dostawiam. Jak dostawiam, to znowu tylko używam śródstopia, tylko delikatnie dotykam podłogi, nie stawiam pięty, nie przenoszę ciężaru ciała na tą nogę, wyłącznie delikatnie dotykam i wracam w drugą stronę tak samo. Wchodzę na prawą nogę, wchodzę na lewą nogę, na prawą nogę i dotykam. Spróbujmy troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Spróbujmy zrobić to samo do przodu. Mamy tak samo trzy kroki. Idę od lewej nogi. Lewa noga, prawa noga, lewa noga i wyłącznie dostawiam. Zwróćcie uwagę na to, żeby dostawić kostkę przy kostce, nie przesuwając nogę ani do przodu, ani do tyłu, tylko w miejscu. I wracamy do tyłu. Prawa noga, lewa noga, prawa noga i dostaw. Spróbujmy troszeczkę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery i do boku utrwalamy materiał. I raz, dwa, trzy i dostaw. Pięć, sześć, siedem, jeszcze raz do boku. Raz, dwa, trzy i dostaw i do przodu. Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, dostaw. Pięć, sześć, siedem, osiem. Zwróć uwagę na to, że w trakcie kroku podstawowego, nieważne czy do boku, czy do przodu, cały czas kolana są delikatnie odblokowane, czyli minimalnie ugięte. Nie chcemy tańczyć na prostych nogach i nie chcemy też mocno uginać kolan, żeby to wyglądało naturalnie i luźno. Oraz druga rzecz to jest to, że łokcie nie wiszą, czyli delikatnie wietrzymy nasze pachy.
Tak.
Chcemy, żeby tu była przestrzeń, nie dociskamy do naszego ciała oraz nie trzymamy ręce w ten sposób, tylko delikatnie od siebie, mniej więcej na wysokości żebra.
Dokładnie. I tutaj dodam tylko, że dziewczyna u nas delikatnie może też pracować nadgarstek, czyli ruch będę upłyniać sobie przez dłoń góra-dół, góra-dół i cały czas pracuję na tym samym zgięciu łokciowym, czy nie przeprostowuję ręki, nie puszczam jej, tylko pracuję hop w zawiesie w barku. Boczek, boczek, boczek i.
Spróbujmy jeszcze raz solo i już przejdziemy do par. I mamy raz, dwa, trzy, kolana odblokowane, łokcie nie wiszą, proste plecy, raz, dwa oraz pamiętamy oczywiście o oddechu. I siedem, osiem, raz, dwa, trzy i przypomnijmy sobie do przodu basic. Od lewej nogi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz do przodu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I przechodzimy do pary. W parze przećwiczymy sobie krok podstawowy w klasycznym trzymaniu otwartym. Partner pokazuje ręce szeroko.
Partnerka podaje dłoń z ciężkim nadgarstkiem, tak żeby partner czuł, że trzyma partnerkę w garści.
E, pamiętajmy o tym, żeby trzymać ręce delikatnie od ciała, czyli nie dociskać, nie opadać łokciami, tylko aktywniejsza rameczka oraz to, że cały czas utrzymujemy między sobą kontakt, żeby nie zrywać z partnerką. Ba- kolana są delikatnie ugięte.
Tak, i tym razem dziewczyny, my zaczynamy od prawej nóżki, aczkolwiek tutaj się nic nie zmienia, mam trzy kroki i tap.
Ruszamy do boku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Można uśmiechnąć się do partnerki. Trzy, cztery i ruszamy do przodu.
Ajajaj.
Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ramka cały czas aktywna. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zwróć uwagę, że kiedy ruszamy do przodu, nie przesuwają się łokcie, czyli nie ma takiego efektu, tylko cały czas staramy się utrzymać ramkę, czyli taką samą odległość między partnerem a partnerką.
Mhm. Dokładnie. Łokieć, tak, łokieć jest delikatnie wysunięty do przodu, dzięki temu jest nam łatwiej utrzymać to, tą stabilność i to takie delikatne usztywnienie w łokciu.
I spróbujmy jeszcze raz, pamiętając o tych uwagach. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I żeby było Wam łatwiej, pokażemy to jeszcze tyłem. Ruszamy krokiem podstawowym do boku od lewej nogi. I raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze jeden basic, siedem, osiem, nie patrzymy w dół, ja to widzę. I do przodu od lewej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
A teraz spróbujmy to wszystko z muzyką.
Vámonos. Hola, ¿qué tal? Disculpa si te molesto, es que quería conocerte, estás de afán.
I krok podstawowy do boku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz.
Podríamos tomar algo juntos.
I do przodu, krok podstawowy od lewej. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Cuéntame de ti. De mí puedo decir que nunca he hecho esta locura y algo me dice que tú y yo podríamos vivir.
I jeszcze raz do boku. Ostatni raz do boku. I spróbujmy do przodu.
La más hermosa.
Esa excitante aventura de toda nuestra vida.
Ostatni raz do przodu i pokażemy wam, jak to wygląda bokiem.
Dale, papi, muévete.
Krok podstawowy do boku.
Así que tómame las manos y bésame los labios, abrázame muy fuerte.
I teraz krok podstawowy do przodu.
Quiero que me hagas tuya. No tengamos miedo, vivamos el instante.
I jeszcze raz.
Comienza a acariciarme, yo comienzo a emocionarme y mírame a los ojos.
Dziękujemy za tą lekcję.
I zapraszamy na kolejną.